Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj czwartek, 1 czerwca. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus z uczniami przyszedł do posiadłości zwanej Getsemani i rzekł do uczniów: Usiądźcie tutaj, a ja odejdę tam, aby się modlić. Zabrał ze sobą tylko Piotra i dwóch synów Zebedeusza. Wtedy zaczął się smucić i trwożyć. Powiedział: Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tutaj i czuwajcie ze mną. Odszedł nieco dalej, upadł na twarz i tak się modlił. Mój Ojcze, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Lecz niech się stanie tak, jak Ty chcesz, nie ja. Potem wrócił do uczniów i zastał ich śpiących. Powiedział do Piotra: Nie mieliście tyle siły, aby jedną godzinę czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie gorliwy, ale ciało słabe. Odszedł po raz drugi i tak się modlił. Mój Ojcze, jeśli nie może mnie ominąć ten kielich i muszę go wypić, niech się spełni Twoja wola. Dzisiaj niesamowity jest moment w tej Ewangelii, kiedy Jezus mówi do swojego Ojca: Tato, boję się. Czy nie ma innej możliwości, aby wypełnić Twoją wolę, aby zbawić tych, których kochamy? Jezus w Ogrójcu, który jest otwarty, to jest ogołocony w swoim bólu, w swoim lęku, ale w tym ogołoceniu nie jest sam. W tym ogołoceniu zaprasza swojego Ojca, któremu może to wszystko powierzyć. Nie musimy się bać naszego lęku. Nie musimy na modlitwie udawać bożyszczy modlitwy. Ten przykład Jezusa zaprasza nas do tego, żebyśmy potrafili odkrywać się przed naszym Bogiem w całej naszej prawdzie, bez żadnych masek i nakładek. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.